Mamy piękne słońce za oknem i dzisiaj zrobimy szczawiową, zupę szczawiową, taką jak Wam obiecałam ostatnio. Taką dobrą, pyszną, najlepszą na świecie. U mnie 70% czasu spędzonego w domu jest to czas spędzony w kuchni. Bardzo razem z mężem lubimy gotować, a że mamy komu gotować, no to gotujemy. Gotujemy i to dużo. Gotowanie zup należy do mnie, ponieważ robię to najlepiej, ale już dosyć chwalenia i zaczynamy gotować zupę szczawiową. Przygotowałam 2 litry wody, 3 marchewki, jedną pietruszkę, 3 liście laurowe, kilka ziarenek pieprzu, kilka ziarenek ziela angielskiego. Wróciłam z ogrodu i przyniosłam bluszczyk kurdybanek, który tutaj nam zastępuje pietruszkę. Jest to taka nasza słowiańska pietruszka, która u mnie w ogrodzie rośnie chyba już wszędzie. Dodaję lubczyk i kilka gałązek pietruszki naciowej. Mam dosłownie 2-3 gałązki pietruszki naciowej, ale jeśli macie w ogrodzie bluszczyk kurdybanek, to naprawdę możecie dodawać go do rosołu, do wszelakich zup i będzie on stanowił zastępstwo za pietruszkę. Jeśli nie wiecie, jak wygląda bluszczyk kurdybanek, ponieważ nie zdążyliście zobaczyć dokładnie, bądź może nie widać dokładnie tutaj, jak on wygląda, to zapraszam serdecznie Was na film, który jest już na moim kanale o bluszczyku kurdybanku, o jego zastosowaniu i o jego właściwościach zdrowotnych oczywiście. To wszystko gotujemy. Kiedy się zagotuje, ja wrzucam dopiero mięso. Mięso tutaj, które użyłam do zupy szczawiowej, są to po prostu zwykłe kości. U mnie za dużo mięsa się nie je, więc nawet nie byłoby komu zjeść to mięso, więc gotuję po prostu na kościach taki wywar. Mogą być to kości wieprzowe, wołowe bądź nawet cielęce. I biorąc pod uwagę to, że szczaw zebrałam z pola, to jest to bardzo tania zupa. Zobaczcie, jeśli rozejrzymy się, co rośnie na polach, to tak naprawdę możemy sobie zrobić obiad, który dużo nas kosztować nie będzie. A jeśli mamy swoje warzywa, no to już w ogóle wszystko za darmo. Tą zupę szczawiową ja gotuję również wegetariańską, czyli gotuję też bez mięsa, ale akurat dzisiaj miałam ochotę na to, żeby ona była z mięsem.
Kiedy już wyjęłam wszystkie warzywa i te mięso, te kości, to wrzucam ziemniaczki pokrojone w kostkę i u mnie te ziemniaki gotują się bardzo, bardzo szybko. Ja myślę, że to jest 10 minut. Aha, i od razu razem z ziemniakami dosypuję soli. Czyli soli dosypuje się tyle, ile uważacie. Ja mam sól himalajską teraz i tej himalajskiej używam. I ta himalajska jest jakaś taka bardzo niesłona, to znaczy po prostu jest niesłona, o tak. Jest mniej słona niż ta, którą miałam wcześniej. Możecie użyć soli kłodawskiej i to będzie świetne rozwiązanie. Teraz należy drobno pokroić szczaw, liście szczawiu. Zebrałam je przed chwilą, kiedy byłam z psem na spacerze. Tych, którzy zainteresowani są szczawiem, jego właściwościami, również zapraszam do mnie na kanał. Serdecznie zapraszam Was, żebyście zajrzeli do opisu filmu i tam postaram się wrzucić kilka linków do moich filmów na temat właśnie bluszczyka kurdybanka, na temat szczawiu, może jeszcze coś innego wymyślimy. A teraz tak, pokroiłam 150 gramów szczawiu, tak żeby Wam zobrazować, ile tego szczawiu potrzeba. Szczaw jest zbierany na polu, jest kwaśny, więc na 2 litry wody więcej nie trzeba tego szczawiu dorzucać. Ja dodałam jeszcze trochę soli. Oczywiście to, ile soli dodacie, to wszystko zależy od Waszych upodobań, od Waszego smaku, od tego, jaką macie sól. Dodajcie jeszcze pieprzu. Szczaw gotujemy jakieś 10 minut i dodajemy śmietanę. Bardzo często jest tak, że kiedy ja zupy gotuję, to piszecie mi w komentarzach, że trzeba śmietanę zmieszać najpierw z zupą w oddzielnym pojemniku i dopiero później wlać do zupy. Tak, tak trzeba. Ja nie mam na to czasu. Ja wrzucam śmietanę osiemnastkę do zupy, rozmieszam ją właśnie tym urządzeniem, które teraz widzicie i mi się zupa żadna nie zważy. Nie waży mi się żadna zupa. Robię tak ze wszystkimi zupami, do których potrzebuję śmietany. Już nie mogę się doczekać, kiedy będę jadła tą zupę. Ona jest naprawdę bardzo pyszna. Ja już ją smakowałam. Na moim kanale również znajdziecie w filmie, który nagrałam o szczawiu, jak przygotować szczaw na zimę w słoiki. Jest to bardzo prosty sposób, ale wiem, że wiele osób go nie zna.
Więc ja serdecznie zapraszam. Korzystając z okazji, poproszę Was o komentarze. Chciałabym się dowiedzieć, czy Wy również gotujecie zupę szczawiową ze świeżego szczawiu. Jest to akurat teraz świetny moment. I czy gotujecie w ten sposób, że gotujecie na mięsie, czy gotujecie wegetariańską zupę. Ja jeszcze w tym tygodniu będę gotowała wegetariańską zupę, ponieważ obiecałam to córce, a tą zupę wegetariańską gotuję zupełnie w inny sposób. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jak gotuje się taką zupę wegetariańską, to poproszę o to, żebyście mi napisali w komentarzu, a zupełnie inaczej gotuję taką zupę. Szczaw podaję z jajkiem. Jest już gotowy, pięknie wygląda. Ja tej zupy nie gotuję dużo, ponieważ tak naprawdę jestem jedyną osobą, która w domu je zupę szczawiową. Chcę namówić teraz dzieci do tej zupy, natomiast mój mąż tej zupy nie je. Na pewno jest to zupa, której nie powinny jeść osoby, które mają dnę moczanową. Oczywiście z dodatkiem piwa, jeśli połączą to jeszcze z piwem, to już w ogóle. Osoby, które mają problemy z nerkami, reumatyzmem i osteoporozą, również powinny uważać na szczaw, ale więcej dowiecie się na temat szczawiu, na temat jego zalet, bo szczaw ma dużo zalet i jego oczywiście przeciwwskazań na moim filmie, o którym już Wam wcześniej wspominałam, i link dołączę w opisie filmu. Także serdecznie zapraszam. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Mówimy tutaj ciekawe rzeczy. Realizujemy interesujące projekty. I jeśli interesuje Was natura, przyroda, środowisko, w jakim żyjemy, to zapraszam Was na filmy związane z naszą polską florą i fauną. Polska, jakiej my nie znamy, czyli poznajemy parki, poznajemy miejsca dzikiej roślinności. Ten projekt dopiero się rozwija. Także zapraszam wszystkich do oglądania, a teraz dziękuję bardzo.